Hola, ¿qué tal? Witajcie na kolejnej lekcji hiszpańskiego. Tym razem porozmawiamy sobie o dziesięciu hiszpańskich przysłowiach. Zanim zacznę, to jeszcze tylko przypomnę, że wielkimi krokami zbliża się premiera drugiej części mojego kursu Hiszpański Start. Jeżeli macie już pierwszą część i zrealizowaliście ten materiał, to będzie to idealny moment, żeby przejść sobie do drugiej części kursu, ale oczywiście osoby, które nie mają jeszcze jedynki, będą mogły sobie też ją nabyć. W zasadzie od pierwszego do piętnastego kwietnia będzie można się zaopatrzyć bez problemu w obie części kursu. Także zarówno hiszpański Start jeden, jak i hiszpański Start dwa będą dostępne. Szczegóły na stronie internetowej, którą tutaj widzicie, oraz oczywiście w opisie pod tym filmem. A teraz przechodzimy do lekcji.
Zaczynamy od przysłowia, którego używa się bardzo często. Más vale pájaro en mano que ciento volando. Oczywiście, jeśli przetłumaczymy to dosłownie, wyjdzie trochę nienaturalnie. Więcej wart ptak w dłoni niż sto latających. Ale mamy przecież w polskim odpowiednik. Lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu. Numer dwa to Hablando del rey de Roma, por la puerta asoma. Czyli coś w stylu o wilku mowa, a wilk tuż tuż. Kolejne przysłowie to a lo hecho, pecho, co możemy tłumaczyć sobie jako co się stało, to się nie odstanie. Dalej coś ze świata uczuć. Antes que te cases, mira lo que haces. Dosłownie przed tym, jak się ożenisz albo wyjdziesz za mąż, patrz, co robisz. Co w polskim ma swój sympatyczny odpowiednik, widziały gały co brały. Numer pięć to Santa Rita, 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 lo que se da no se quita. Wierszyk na bazie legendy o świętej Ricie, którego bardzo często uczą się dzieci w hiszpańskich przedszkolach. Na polski przetłumaczymy to jako kto daje i odbiera, ten się w piekle poniewiera. Jedziemy dalej. Kolejne przysłowie także związane jest z dawaniem na przykład prezentów. I akurat można je bardzo porównać do polskiego. Konkretnie chodzi mi o a caballo regalado no le mires el diente, czyli darowanemu koniowi w zęby się nie zagląda. Numer siedem to bardzo ciekawe powiedzenie los unos por los otros, la casa sin barrer.
Czyli mianowicie hiszpańskie gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść. Nie tłumaczymy tego jeden do jeden, ale sens jest przekazany. Hiszpanie, jak widzicie, to powiedzenie wiążą bardziej z zamiataniem. W końcu barrer to właśnie zamiatać. Kolejne ciekawe przysłowie hiszpańskie to lo poco agrada, lo mucho enfada. Czyli co za dużo, to niezdrowo. Tutaj w wersji hiszpańskiej pojawia się czasownik enfadar, obrażać się. Numer dziewięć. En la boca cerrada no entran moscas. Dosłownie do zamkniętej buzi nie wchodzą muchy, ale oczywiście musimy poszukać innego polskiego odpowiednika. Najlepiej chyba pasuje trzymać język za zębami albo milczenie jest złotem. Chodzi generalnie o to, że lepiej czasem nie powiedzieć nic, niż palnąć coś głupiego. I ostatnie powiedzenie, które osobiście bardzo lubię, to mañana será otro día. Czyli jutro też jest dzień. Czasami warto o nim pamiętać i odpuścić sobie niektóre rzeczy. Z tego miejsca chciałabym także bardzo, bardzo podziękować moim patronom z portalu Patronite.
Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał, żebyśmy mogli się spotkać tutaj następnym razem, żeby żadna lekcja hiszpańskiego Was nie ominęła. Muchas gracias y hasta luego.